W tej walce leciały iskry, a Polak znokautował niemieckiego mistrza świata. czternastego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku Krzysztof Głowacki zmierzył się z Marco Huckiem o mistrzowski pas W B O w wadze junior ciężkiej. Dla Polaka była to życiowa szansa, ale naprzeciw niego stanął człowiek, który bronił tytułu po raz czternasty i był murowanym faworytem. W tym pojedynku mieliśmy sporo wymian ciosów. Polscy kibice drżeli o Głowackiego, bo w szóstej rundzie Huck posłał go na deski. Ale Polak wstał i pokazał ogromne serce do walki. Jeszcze w tej samej odsłonie rywalizacji poszedł na wojnę z niemieckim rywalem. W jedenastej rundzie Głowacki pokazał wielką klasę. Najpierw trafił Hucka potężnym lewym sierpowym i poprawił prawym prostym, po czym obrońca tytułu padł na deski. Gdy Huck wstał, to później Głowacki dokończył dzieła. Na Niemca spadł grad ciosów. Sędzia ringowy nie miał innego wyjścia, musiał przerwać walkę. Huck opierał się o liny i stracił kontakt z bazą. Krzysztof Głowacki znokautował wielkiego faworyta i zdobył mistrzostwo świata. Ten pojedynek był dowodem, że determinacja i odwaga mogą pokonać każdy mur. Głowacki spełnił swoje marzenie i dał wspaniałą walkę oraz radość polskim kibicom. Śledź ten profil po więcej informacji sportowych.